Hej, siemano ludzie, Sebek z tej strony. Jak widzicie, jestem sobie na boisku. Tu jest jedno boisko za mną, tu jest drugie boisko. Tam gościu w ogóle kosi trawę. Dobra, idę sobie tutaj do środka. O, fajna murawa, sztuczna. <laughs> Idę sobie tutaj pod bramkę, gościu, który kosi trawę, patrzy na mnie, pewnie nie wie, o co chodzi, że tak idę sobie z kamerą i nagrywam i coś gadam do niej. Ale co mnie to obchodzi. Dobra, idę sobie tutaj pod bramkę i zrobimy sobie unboxing <laughs> na boisku. O, jest brameczka, więc sobie tu przycupnę. O, tutaj będziemy kiedyś strzelać gole. <laughs> Dobra, przykucnę sobie. Mam tutaj jeszcze te saszetki z Match Attax z Champions League. Sorry oczywiście za ten, za tą kosiarę. Tam gościu sobie jeździ i kosi, ale dobra. Otworzymy sobie i zobaczymy, czy coś fajnego mi tutaj wpadnie na boisku. W ogóle pada trochę deszcz i świeci słońce, niezła akcja. A w ogóle jest to mój pierwszy dzień na urlopie. No dobra. Otworzymy sobie pierwszą saszetkę z Champions League i zobaczymy, czy będę miał jakieś szczęście i coś mi wpadnie na tym boisku. Coś, o, sfokusowało się, dobra. O, zaczyna słońce grzać. Dobra. O, patrzcie, jak fajnie mi to się udało otworzyć jedną ręką. <laughs> Przyzwyczaiłem się już, jak robiłem szybki strzał. Więc zobaczymy, czy coś fajnego tu wpadnie. Papierki chowam. Fajnie tutaj jest. A zresztą nakręcę wam niedługo odcinek taki. Dobra, co my tutaj mamy? Pjanić. Pjanić. Dalej mamy Gimenez. Tu co tu jest? Lopez. Antoni Lopez. O, mamy tutaj Dynamo Kijów. Logo. I tu jeszcze jest Lin, Lin, Lindelof, sorry. I Konopianka. Hej, fajnie się nagrywa na tle boiska. Kurde, ubrałem bluzę, padał deszcz, a teraz się zrobiło jakoś tak gorąco. Dobra, weźmy sobie drugą saszetkę. O. Jestem na urlopie, więc tak jak obiecałem, będzie teraz więcej odcinków na kanale. Dobra, to chowamy. Przeważnie dużo ludzi tutaj jest. Dzieci, w sensie, które grają w piłkę i nie tylko dzieci. Mamy tu pikę. Eee. O.
Volant, karta specjalna e, Goal King. I mamy Karima Benzemę. No to fajnie. I Borra i Petrowicz. I Borra i Petrowicz. Czemu tu nikogo nie ma? <laughs> Dobra, trzecia saszetka. Zobaczymy, co tutaj będzie. W sumie jest wczesna godzina. Może dlatego. Później pewnie będzie więcej ludzi. Chyba może dlatego też nie wyszli, bo padał deszcz przed chwilą. A może zaraz przyjdą. Asamoah tutaj widzę na początek. Asamoah strzela gola. <laughs> Carrasco. Mam go w tym w składzie w Fifie Mobile. Balan, Balanta. U, pięknie. Hat-trick hero Karim Benzema. No to pięknie boisko przyniosło mi tu szczęście. Karim Benzema. Hat-trick hero. No nieźle. Najlepsza karta w tym unboxingu. I tutaj jeszcze bazóweczki i Cazorla na koniec. No to powiem wam szczerze, że boisko przyniosło mi szczęście. Właśnie nie kojarzę, czy ja go mam. Karima Benzemę. Muszę sobie sprawdzić. Więc sprawdzę sobie w domciu. No i co? To by było na tyle w tym odcinku. Pozdrawiam was serdecznie. Jeżeli odcinek wam się spodobał i chcecie więcej takich, zostawcie łapeczkę w górę, a za chwilę będzie kolejny odcinek taki... A zresztą powiem wam na tym odcinku, o co chodzi i myślę, że pomysł wam się spodoba. Także pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się. A w sumie dawno mnie nie widzieliście, włoski trochę urosły, więc pa pa!